Głośno. No. Nie bardzo chce włazić to tutaj. Nie chcę wejść.
Dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa. Mamy. Pięć, sześć, siedem, raz. I twist. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. A hop, hop, pięć. Jeszcze raz. Hop, hop, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Od dołu. Raz, dwa, trzy. I teraz tym migaczem tańczymy obroty. I w prawo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Drugą. Raz, dwa. Dobra, moi kochani, to teraz uwaga, tak, tak, brawo, brawo. I te okularki tańczymy. Raz, dwa, trzy, zmiana. Pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Bo wyobraźmy sobie, że tańczymy to już czwartą godzinę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Obchodzimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Fantastycznie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, pięć. I hop, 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 hop. I hop.